Jestem Łukasz Parobiec, ksyweczka GOAT. Mistrz świata wagi superciężkiej i solidny bijok na gołe pięści Gromda. No właśnie, Gromda. Tam, gdzie faceci są facetami. I to naprawdę twardymi. Nie jakimiś pięknisiami czy laleczkami, którzy dopieszczają fryzurki, noszą torebki i kręcą jakieś dziwne afery. I tylko sama matka dziewica wie, co tam się jeszcze odpierdala. Na Gromdzie walczymy do końca. W turnieju masz nawet 3 walki jednego dnia. I to naprawdę skurwysyńsko ciężkie walki. Na gołe pięści, mordo. Są 4 rundy, a piąta trwa do końca. A dodam, że niektóre walki trwały nawet 33 minuty. Nie ma tutaj kategorii wagowych. A jak mówiłem, jest tutaj system turniejowy. Czyli walczysz swoją walkę, kończysz, ledwo dyszysz. I okazuje się, że za 10 minut znowu wchodzisz do gry i toczysz następną walkę. A po walce, bez ucha, ze skasowanym kinolem, trafiasz do szpitala albo idziesz na after party. Albo, jeśli jesteś naprawdę twardym skurwielem, prosto ze szpitala idziesz na after party. I powiem wam szczerze, że na Gromdzie każdy wybiera opcję trzecią.
Gromda 16. W imię zasad już w piątek. Kup pay-per-view i oglądaj na gromda.tv.